Biskup patrzy na mnie. Księże biskupie Andrzeju, jak, jak przeżył ksiądz biskup rekolekcje? Bo wiemy, że kto głosi, to też przeżywa te rekolekcje.
Dokładnie tak. Na, zaczniemy od początku, bo przybyłem tutaj do Lwowa na zaproszenie Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa metropolity Mieczysława Mokrzyckiego i poproszono mnie, bym poprowadził rekolekcje dla kapłanów tej archidiecezji. Myślę, że w tym samym czasie, w tym samym czasie były rekolekcje na Jasnej Górze, w Częstochowie, konferencję Episkopatu Polski, więc jakoś bardzo duchowo się łączyłem. Chciałem połączyć też te dwie rzeczywistości, a więc głosić, ale też sam przeżywać, tak jak ksiądz to doskonale powiedział, bo kto głosi, no też w nim pracuje to Słowo Boże. Więc myślę, że, <clears throat> że to było ważne. Po drugie, mam nadzieję, jestem wierzący w to, że działa Duch Święty. Więc czasami, kiedy kaznodzieja, ktoś głosi Słowo Boże, to jeszcze jest coś takiego, że w sercu słuchacza głosi Duch Święty swoje, swoje słowo, wzbudza jakieś odczucia, jakieś może postanowienia, pragnienia, może chęci nawrócenia. To jest taka, takie misterium właśnie w sercu, w sercu słuchającego i na tym, na tym też bazuje, bo, bo chcę służyć, ale to Pan Bóg jest zawsze tym, który prowadzi te dzieło, to dzieło rekolekcji naszych kapłanów. Przed spotkaniem było pytanie, jak słuchali. Myślę, że to była wspaniała grupa kapłanów. Jeżeśmy pośpiewali, modli, modląc się w ten sposób, naprawdę to były mocne głosy i takie mocne zaangażowanie. No i także e, e, byliśmy razem na posiłkach, więc tak e, jak to w pierwotnym kościele było Eucharystia, czyli spotkanie przy stole eucharystycznym, stole Słowa Bożego i potem przy posiłku. Bardzo dobry pomysł był taki, że za każdym posiłkiem ktoś inny się przysiadał do stołu, gdzie siedziałem i mogłem wtedy rozmawiać, jakby też poznawać rzeczywistość waszego kościoła tutaj na Ukrainie, kościoła rzymskokatolickiego, od bezpośrednich świadków. No, w tych realiach, w tej rzeczywistości, którą znamy, to znaczy no, dramatycznej wojny. Chcemy, żeby już się skończyła, żeby pokój zaistniał, bo wojna jest samym złem. Więc tego też życzę narodowi ukraińskiemu i tego życzę Kościołowi katolickiemu tutaj w Ukrainie.
O czym mówiłem? Mówiłem o życiu kapłańskim, dzieliłem się doświadczeniem, mówiłem o tym, co uważam za ważne. Dzieliłem się swoimi tam no, trzydziestoma ośmioma latami posługi kapłańskiej, najpierw diecezji katowickiej, dzisiaj już archidiecezji, później, gdy powstała nowa diecezja gliwicka, to właśnie tam w diecezji gliwickiej, gdzie jestem biskupem pomocniczym. Biskupem gliwickim jest nasz biskup Sławomir Oder. Już ponad rok, za niedługo będzie rocznica, drugi, dru, <laughs> tak, druga rocznica sakry biskupiej.
Ekscelencja, jeszcze może słowo takie do, do diecezjan, bo przeżywamy trudne czasy, pełne strachu, niepewności. Co jest ważne, by przeżyć godnie te, te momenty, właśnie te chwile, może jeszcze rok, może dwa, nie wiem, nikt nie wie.
Nikt nie wie, to prawda. Natomiast chrześcijanin to jest ten, który poznał Jezusa i stara się być blisko Pana Boga przez wiarę, przez modlitwę, przez sakramenty, przez miłość Boga i bliźniego. Więc on ma jakby w sobie skarb, już taki, który wygrywa rzeczywistość. I rzeczywiście, chociaż niektórzy, no, to jest dramat, tracą życie na ziemi, ale wierząc Bogu i w Boga, to, to życie dalej trwa i ono jakby jest w rękach Pana Boga, więc Pan Bóg ich przyjmuje. No, no to, to jest, to jest smutne, że ktoś za, zabiera życie drugiemu człowiekowi. To jest, to jest dramat, to jest niewyobrażalny ból. Natomiast my wierzymy, że śmierć nie jest straszna, jeśli za jej progiem czekają wyciągnięte ramiona Ojca. Bo o tym Ojcu nam opowiada Jezus Chrystus, nasz Pan Zbawiciel, Syn Boży, druga osoba Trójcy Przenajświętszej. Więc z jednej strony dramat i to jest zrozumiałe, współczucie, wsparcie, jakie potrafimy, bo przecież się modlimy cały czas o pokój tutaj i na całym świecie. A z drugiej strony wiara, która nawet w tak strasznych okolicznościach i miłość, i nadzieja mogą być, bo są z Boga, bo On jest źródłem wiary, nadziei, miłości. I ona nam pomoże godnie przeżyć swoje życie tutaj na ziemi, jako przygotowanie do życia w Królestwie Boga, w domu Ojca.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich, szczęść Boże.